Słuchajcie, niedziela. No to tak pomyślałem, że skoro wczoraj nigdzie nie byłem, to trzeba się dzisiaj wybrać troszkę na spacer. Jest już dosyć późno, bo jest chyba szesnasta. Ale słońce ładnie sobie grzeje. Za ciepło może nie jest, ale stwierdziłem, że taki szybki trip, godzinny spacerek będzie ok. No i ja jestem dzisiaj akurat e, w pierwszym lasku, patrząc od strony Dolic w kierunku Mogilicy. Przepraszam, nie Mogilicy, no dobrze, Mogilicy, ale przy trasie kolejowej. Czyli jakbyście na Ziemomyśl się wybierali, no to jestem zaraz przy torach, taki jest lasek. On jest tutaj zawsze pełny y, saren, e, więc taki jedno z moich ulubionych, bliskich miejsc do fotografowania zwierzaków. Ten lasek to ma takie bardzo fajne korzenie e, wyciągnięte na wierzch, można powiedzieć, dlatego że tutaj jest w ogóle teren podmokły, więc w lato tutaj nie wejdzie się, bo tu jest zawsze mnóstwo wody, więc e, tylko właśnie w okresie, kiedy są takie przymrozki, można tutaj tak wejść bez morusania się w błocie. Fajne miejsce, bo to takie trochę mm, jak z filmów e, Wiedźmin i, i tego typu stara baśń i tak dalej. Takie stare, e, pradawne lasy, <laughs> tylko że małe. Ja tutaj jak się pójdzie prosto, e, zresztą widać, to trafiamy na taki rów. On jest dosyć pełny na tą chwilę. E, nawet lekko mróz odpuścił, więc nie będę ryzykował, żeby tutaj się przeprawiać z aparatem, bo niby nie jest e, duży, ale tu jest bardzo grząsko. O, tam może mi się uda. W każdym razie tam jak się przejdzie, to jest fajna, e, fajne miejsce do obserwowania właśnie saren, e, jeleni na skraju lasu. Pogoda jest bardzo fajna, taka przyjemna, bo jest około e, dwóch stopni w plusie. Mróz trochę odpuścił, ale w nocy jeszcze, słuchajcie, e, mrozi i mrozić będzie. Z tego, co zapowiadałem, to jeszcze zima nas tak szybko nie opuści. Ja spróbuję się przeprawić troszkę dalej e, w ten lasek i e, idąc właśnie tak jak ja teraz prosto, to dojdziemy do naszych torów kolejowych i trasy na Ziemomyśl.
Kawałek dalej mamy e, stawek, który wytworzył się tutaj w wyniku tego e, wykopu, który pozostał po kamieniach, które tutaj przywieziono przy budowie, inaczej przy remoncie trasy kolejowej. I został tutaj po prostu taki dół, który wypełnił się wodą i od tamtego czasu mamy taki mały stawek, który cieszy oko, ale jest potrzebny też zwierzakom w czasie suszy letniej, które się coraz częściej u nas zdarzają, więc fajna sprawa. Przypadkowo, a fajnie. Pokrywa lodu. No, patrzcie. No i można się wkopać. Nie ma. Nie ma y, y, grubej warstwy lodu, więc można szybko się wykąpać. Jeziorko zostawiłem za sobą, a teraz idę sobie przez pole. Eee, chcę dojść do takiej ścieżki, która prowadzi do lasu, ale również e, w drugą stronę na Dolice z powrotem, e, gdzie krzyżuje się ta dróżka, powiedzmy polna, z drogą na starą aptekę e, i na ulicę Dębową. O, może tak w skrócie. O, to wszystko są takie dzikie e, ścieżki, ciężko je nawet nazwać, bo... Ale jest, powiem wam, że jest grząsko bardzo. Niby mróz trzyma w nocy i za dnia ostatnio też było mroźno, a dzisiaj, słuchajcie, już jest mięciutko na polu. Także odwilż już raczej chyba po malutku będziemy się szykowali na wiosnę. Chodzimy do tej właśnie takiej ścieżki, która biegnie sobie wzdłuż Małej Iny. Tam kierujemy się prościutko na Dolicę. O, widać nawet bardzo fajnie. A przybliżę wam. Widzicie komin od gorzelni? Idealnie wzdłuż tej drogi.